Nadopiekuńczość, <clears throat> maltretowanie, przemocPsychiczna. Spory temat. Powiem Wam, że to jest naprawdę spory temat na sporo odcinków. Nadopiekuńczość. Są matki, które wyręczają swoich synków, córki. Są matki, które wknacają się we wszystkie sfery życia człowieka, młodego człowieka. Są ludzie, którzy na przykład ty gdzieś chcesz mieszkać, czy jesteś w akademiku, czy gdzie indziej, to ci się wpieprzają nagle z całą rodziną, obiady ci przynoszą, masz jeść to, co ci mówię, robić to, co mówię, co ci mówią, co jeszcze. No ogólnie chcą, że tak powiem, cały twoim świat kontrolować, być naj, naj i być tą pierwszą kobietą czy facetem w twoim życiu, jeśli to ojciec. No nie wiem, no jakby zajmować się dwuletnim dzieckiem, kiedy ty już jesteś dorosły i całe życie traktować cię jak dziecko. I teraz tak, co to robi, jaki jest rezultat? To jest upośledzenie dziecka. Szczególnie to jest w przypadku synów. Ja nigdy się nie dawałam, zawsze, za każdym razem jak pamiętam, chociaż miałam sytuację w domu, że nie chcieli dawać mi zmywać, nie chcieli dawać mi coś robić, ale bardziej było to podyktowane tym, że nie chcieli, żebym ja była w czymś lepsza, że mnie postrzegali, że ja to robię lepiej. Dlatego. Natomiast u innych ludzi, szczególnie mężczyzn, w domach, gdzie są nadopiekuńcze matki, widziałam, że to jest po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. Wyręczanie ich, gotowanie, sprzątanie, podejmowanie za nich decyzji. Najgorsze, co można zrobić, jak się jest nadopiekuńczą matką, to wybierać partnera dla tego chłopaka, kontrolować go finansowo, dawać prezenciki i różne cuda, a traktować go jak zastępstwo twojego męża, a jak kilkuletnie dziecko, że zawsze jest twoim dzidziusiem. Co jeszcze można powiedzieć o nadopiekuńczości w takiej bardziej chorej, patologicznej formie? No będzie cię ubierać ta kobieta, będzie cię całe życie i tak żywić, no po prostu, no ja nie wiem, co ja mam powiedzieć, no. To jest okaleczenie. To jest okaleczenie psychiczno-fizyczne człowieka i jednocześnie zahamowanie rozwoju chłopaka. Głównie dochodzi tu o kwestię mężczyzn, ponieważ ten facet nie będzie po prostu zachowywał się jak facet, będzie się zachowywał jak synalek mamuni, który po prostu co matka powie, to tak, tak, a najczęściej nadopiekuńcze matki mają w sobie coś takiego, że spotkałam chyba 6 takich kobiet, o ile nie 8, to mogę się wypowiedzieć, które za przeproszeniem Chcą bronić chłopaka przed konsekwencjami prawnymi, nie wiedząc o tym, że tworzą potwora, a czasami nawet mordercę, seryjnego mordercę. Nie żartuję. Bo jedna sprawa, możesz się zajmować swoim synem, ale im większa jest twoja nadopiekuńczość i wtrącanie się w jego życie i chęci kontrolowania go, mówieniu co i jak ma robić, z kim ma przebywać, kogo ma słuchać, co może, co nie może, ten człowiek wewnętrznie się może zacząć buntować. W pewnym sensie może zacząć cię nienawidzić za to, co mu robisz. I jako efekt buntu przeciwko tobie jako matce, czy nadopiekuńczemu rodzicowi, wpieprzaniu się w jego prywatność, może zacząć mieć w myślach, jak się ciebie pozbyć z tego świata. Są oczywiście różne scenariusze, natomiast możesz wychować po prostu mordercę. Szczególnie chodzi o chłopaków. Bo nie dość, że jesteś nadopiekuńcza, to bardziej ta taka forma właśnie patologiczna nadopiekuńczości polega na tym, że unikanie konsekwencji prawnych przed tym, co chłopak odpieprzy. Czyli budujesz sobie socjopatę i narcyza, którego uczysz, że ma robić tak jak wszyscy ludzie dookoła, ma być wielki przyjaciel, super, i uczysz go, jak ma postępować z ludźmi dookoła, jak ma się zachowywać, czego ma słuchać, co ma jeść i całe życie go tak po prostu trzymasz przy sobie, wyręczasz go, ustawiasz mu wizyty u lekarzy, wszystko co możliwe, ubierasz go i w pewnym momencie jest coś takiego, że popełnia przestępstwo. Wykroczenie, przestępstwo, nawet gwałt. I ty o tym nawet możesz nie wiedzieć. Możesz nie wiedzieć, że twój syn na przykład jest uzależniony od gier, jest uzależniony od brutalnych gier, to jest najgorsze. Sam jest brutalny wobec innych ludzi, manipuluje, kłamie jak cholera, ty możesz o tym wiedzieć, popełnia przestępstwa podatkowe, przestępstwa fizyczne, a ogranicza innym ludziom ich swobodę w podejmowaniu decyzji. Najgorzej to jest ze sprzedawcami, CEO, jak to się mówi, firm i z ludźmi, którzy po prostu mają chcą mieć wysoki status w społeczeństwie, robią wszystko, żeby przypodobać się innym, całemu społeczeństwu, idą z nim, a to oznacza, że po prostu buduje się mały socjopata, który może przeistoczyć się w psychopatę.
Na zewnątrz jest CCCC, a na przykład po nocy ogląda, jest uzależniony od porno. Najczęściej taki człowiek nagle okazuje się uzależniony od porno. Brutalny gier, manipulacja totalna, techniki sprzedaży cuda, po prostu wywieranie wpływu. Uczy się zachowań innych ludzi, stalkuje swoje byłe, nachodzi, wymusza i na rodzicach też, rodziców też manipuluje, bo wykorzystuje. I najgorsze, co taka matka czy ojciec może zrobić, to chronić przestępcę. Chronić przestępcę. Były sytuacje też za granicą, że prawnicy wydawali swojego syna, bo okazało się, że jest piromanem. A były sytuacje, że urzędnicy wydawali swoją córkę czy syna przez to, że dopuszczali się przestępstw podatkowych, kupowanie pustych faktur, pomaganie synowi czy córce w popełnianiu przestępstw, przykładali się do tego, unikania podatków, mimo tego, że pracowali w instytucji podatkowej, unikania odpowiedzialności za to, że na przykład syn był wandalem, że zniszczył coś i alkoholikiem, nie wysłanie go na terapię. Mówię, że picie alkoholu co noc w dużych ilościach, litrami jest ok, że wybieranie za każdym razem, kiedy trafiała się kobieta, zawsze taki chłopak powie, że wina kobiety, natomiast okazuje się, że on po prostu nie był w stanie nawet otworzyć się emocjonalnie przez to, co prawdopodobnie w przeszłości rodzice też mogli mu zrobić, a mogli mu zrobić krzywdę emocjonalną. I to jest taka spirala biernej przemocy. I tacy rodzice, czy taka matka, czy taka nadopiekuńczość tworzy małego psychopata. Socjopatę, psychopatę, który w pewnym momencie, jak nie będzie odpowiedniej pomocy, czy ludzie nie zobaczą, co robią, to będą morderstwa. To będzie wrabianie ludzi, to będzie obsesyjne ściganie i stalkowanie byłych kobiet, byłych mężczyzn przez tego człowieka, manipulowanie otoczenia do tego, żeby inni ludzie po prostu na tego byłego, byłą robili nalot i przekazywali informacje, co gdzie robi, z kim jest i co tak dalej, i niszczenie przyszłych związków i par. To jest wynik nadopiekuńczości. A jeszcze jedną z najgorszych rzeczy, jaką mogą popełnić ci rodzice, jeśli nie naprawią szkody za tego człowieka, co ten człowiek narobił, jedna sprawa to wybronić publicznie, ale powinni go zjechać prywatnie. Ja rozumiem chronić publicznie, jak coś naodwalał, ale powinni zjechać prywatnie, a nie pochwalać łamanie prawa, łamanie przepisów, krzywdzenie innych ludzi i nawet przyznać się do tego, że sami manipulują i sami są manipulowani.
Bo tak jest. U takich ludzi, którzy są ofiarami nadopiekuńczości, to ta córcia czy synalek, z którego tworzy się narcyz, psychopata, po prostu psychol w pewnym momencie, który nie jest w stanie najczęściej wyrażać emocji i liczy się dla niego to, co jest materialne. Kasa, wyniki, poplecznictwo innych ludzi dookoła. A rodzice najczęściej zamiast zrobić z tym porządek, chronią człowieka, nawet niektóre matki czy ojcowie są w stanie powiedzieć, że to jest ich wina i iść do więzienia za to, że synalek czy córcia takich urzędników, oficjałów, prawników, chuzwie, najczęściej są to ludzie na wysokich pozycjach, że taka córka czy syn po prostu popełniali przestępstwa. I są w stanie nawet pójść do więzienia za takiego człowieka. I ja tego nie rozumiem. Niewinni ludzie z całej miłości do psychopaty, którego wychowali, bo taka prawda, z drugiej strony wina jest po obu stronach. Przez to, co ci ludzie zrobili temu człowiekowi, jak go traktowali od małego, plus to, w jaki sposób on, w jakim towarzystwie przebywa, bo ludzie z otoczenia też mają ogromny wpływ. Jeśli piją alkohol, są narkotyki, jest przemoc, to ten człowiek, jeśli nie zmieni otoczenia, nie zmieni miejsca zamieszkania, nie zostanie pieprzony przez swoją rodzinę za naginanie prawa, to jest przyzwalanie społeczne i psychopatyczne na tworzenie kryminalistów i to wysokiej rangi wśród urzędników, oficjałów i instytucji, którzy później mogą mordować innych ludzi, którzy mogą wyrządzać krzywdy i to masowe, na sporą skalę. Więc prościej byłoby naprawić szkodę i na przykład płacić za to, co dany człowiek odwalił, po cichu, że tak powiem, za plecami jak coś odwalił, czy nawet, nie wiem, wysłać na jakieś roboty społeczne, a powiedzieć, a sprząta mu sąsiadka, cokolwiek, niż jakby iść do więzienia za człowieka, który jest winny wielu przestępstw, wielu wykroczeń i chronienia przestępcy. Bo później taki człowiek czuje się bezkarny, nie przeprosi, w ogóle nie przeprasza za to. Ja przepraszam za przeproszeniem, przepraszałam za więcej rzeczy niż powinnam, już nie zamierzam przepraszać. Szczególnie za mówienie prawdy publicznie. I tacy degeneraci później myślą, że jak mają rodziny w sądach, urzędach, na wysokich pozycjach, to że ich prawo nie dotyczy. Ciebie dotyczy, ale ich nie.
No niestety dotyczy wszystkich. I chronienie przestępców jest po prostu obrzydliwe. I później tacy ludzie twierdzą, że oni są najwyżej, oni są, mają status, oni są. Nie jesteście. Nie dość, że sami zrobiliście temu dziecku krzywdę od samego początku, doprowadzając go do uzależnienia od siebie, nadopiekuńczości i to patologicznej. Sami nie przeszliście pewnie żadnych terapii czy regeneracji tego, co u was w dzieciństwie was bolało i wychowaliście małego, że tak powiem, socjopatę, z którego może się stworzyć psychopata i kryminalista, zmuszający innych do tego, co on chce mieć w życiu. A w momencie, kiedy jest represja emocji u takiego człowieka, czyli nie jest w stanie wyrażać uczuć, a jak wyraża to głównie materialnie, nie jest w stanie mówić o uczuciach, to jest sygnał, że jest coś naprawdę nie halo. Naprawdę nie halo. Jak jeszcze jest w otoczeniu pijaków, narkomanów, ludzi, którzy popełniają przestępstwa for fun, dla zabawy, albo jak to zajebiście jest mieć kolegów z przeszłości, koleżanki z przeszłości i ten człowiek się nie rozwija, ma zahamowanie. On zostaje w miejscu, w którym był przez lata. On nigdy nie mieszkał sam. On nigdy nie zrobił czegoś własnymi rękami, bo nie może, bo nie potrafi, bo nie da rady. Nie, bo miał to wmawiane przez całe życie. I to jest kalectwo. Okaleczyliście swojego syna, okaleczyliście swoją córkę, mówiąc, że nie da rady, wyręczając go, kiedy ten człowiek mógł być w pełni funkcjonalny, robić to, co chce w życiu, nawet mieć swoje imię i nazwisko, nie to, które mu daliście. I jak się teraz, człowieku, czujesz? Wiedząc, że ty okaleczasz swoje dziecko i robi się mały psychopata, morderca, recydywa. Przez to, że zwalniasz tego człowieka z odpowiedzialności za to, że co zrobił? Jeszcze go wyręczasz. Jeszcze go bronisz, kłamiąc na jego temat. Czasem lepiej jest w ogóle zrezygnować z jakichkolwiek zeznań i prawo na to pozwala. Czyli możesz zrezygnować ze zeznawania na temat swojego dziecka, na temat swojego rodzica, na temat ludzi. Masz prawo do rezygnacji z zeznań jakichkolwiek, niż iść do tego sądu i pieprzyć od rzeczy. Tak, taka jest rzeczywistość. A jest cała masa ludzi za granicą, już robią porządek z tymi synalkami i córciami wielkich oficjałów, co za przeproszeniem hakują, napadają, cuda się dzieją. Mali przestępcy, którzy już są dorośli, a mają psychikę dzieciaka, który może wszystko, bo rodzic ochroni. Albo rodzic namawia do odwalania świństw. I to są skutki nadopiekuńczości. Przestępcy na wysokich pozycjach, myślący, że nigdy nic nie wyjdzie na wierzch.
Lepiej nie zeznawać, niż bronić przestępcę. Ja już wychodzę z tego założenia. I tacy synalkowie najczęściej dopuszczają się gwałtów, niszczą psychicznie innych ludzi, bo na przykład w przeszłości byli krzywdzeni przez kobiety, przez innych, albo oni myśleli, że byli krzywdzeni, albo oni wyrządzali szkodę. I za każdym razem każda kobieta, każdy mężczyzna jest zły, niedobry. I ta sama historia się powtarza. U mnie nie było czegoś takiego. U mnie była różnica charakteru, u mnie było niedogranie się, u mnie były różne inne dramaty, gówno to kogoś obchodzi. Było zupełnie coś innego. Ja uciekłam. Ja się ochroniłam od narcyza, od ludzi popieprzonych psychicznie, dosłownie popieprzonych psychicznie. Jak zobaczyłam, jaka to jest patologia, jak ja zaczęłam się uczyć psychologii i to jeszcze podchodzącej pod psychiatrię i klinikę, to jest po prostu jedna wielka masakra. Kogo ludzie chronią, a później ci ludzie za przeproszeniem ciebie zapieprzą. Twój przyjaciel ciebie zapieprzy. I twoja rodzina pójdzie do pierdla za to, że ty sam coś odwaliłeś. Nie wiem, czy ci ludzie będą mieć w ogóle jakiekolwiek wyrzuty sumienia, wątpię. Mogą wziąć wszystko do siebie. Ja spotkałam mnóstwo takich ludzi, mnóstwo takich przypadków. Naoglądałam się od cholery, mogą mnie nawyzywać, gówno mnie to obchodzi, to sobie wyzywaj do ściany. Takie są realia.